Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Tarot i Oracle. Ja nazywam się Lilly, a dzisiaj zapraszam Was na kolejną recenzję kart. Dzisiaj zaprezentuję Wam karty wyroczni, karty Oracle właśnie, które nazywają się Twoje Światło i ja mam wydanie polskie, więc fantastycznie. Autorką jest Rebecca Campbell, ilustracje Daniel Noel. Tak, i wydawnictwo Synergie wydało w Polsce właśnie te karty. Z tyłu mamy kilka słów na ten temat. Pudełeczko, słuchajcie, rewelacyjne, twarde, świetne do przechowywania i jedno z moich ulubionych, jak zawsze mówię, bo łatwo jest korzystać z nich tak podczas czytań, jak i w przechowywaniu, prawda, też bardzo służą pięknie. Tu mamy piękne, wyścielone wnętrze i mamy tekst, to Ty jesteś wyrocznią. Zobaczcie, jak cudownie, przepięknie. Mamy oczywiście książeczkę, karty, druga część pudełeczka. Zostawmy je tutaj z boku. I teraz tak, zobaczmy najpierw może książeczkę. Co tu mamy w tej książeczce? Jest po polsku, więc to jest taki smaczek, prawda? Że mamy coś w naszym języku. Mamy dosyć dużo treści, zanim tłumaczenie każdej karty. Kto ma ochotę, kto lubi, może poczytać. Propozycje rozkładów, no i potem wyjaśnienie każdej karty. Zdjęcia czarno-białe tutaj, ukazujące każdą z kart. O, <laughs> tak, tak, tak. I tu na końcu jeszcze powinno być pewnie... O nie, to czyli te rozkładziki tutaj, podpowiedzi rozkładów. O tak, mamy tutaj przed znaczeniami kart. Dobrze. Książeczka fajna, fajnej wielkości. Kieszonkowe wydanie powiedziałabym, więc można ze sobą zabrać śmiało. Zresztą całe te pudełeczko jest dosyć, dosyć lekkie, więc też można gdzieś ze sobą zabrać. Bardzo podobają mi się złocenia, które zostały tutaj zrobione na tych kartach. Nie wiem, czy to widzicie. Są matowe, takie półmatowe powiedziałabym, ale nie jest to takie typowe złoto, jak czasem, bardzo świecące, ale właśnie takie przyjazne powiedziałabym, nie narzucające się, takie subtelne.
Tyły są przeurocze. Jeśli ktoś kocha kwiaty i takie pastelowe kolory, no to jest rewelacja. Ja uwielbiam. I teraz zobaczmy sobie, zróbmy sobie taki flipthrough, czyli taki przegląd każdej karty. Będę układała na dwa stosiki, tak jak zawsze. Natomiast jeżeli chcielibyście też dłużej zobaczyć jakąś kartę, to jak zwykle zatrzymajcie sobie na dłużej, żeby dłużej coś tutaj przeczytać, przyjrzeć się, prawda, zauważyć. Na dole mamy jakąś frazę, jakiś cytat z tej książeczki, więc coś tutaj informacji na ten temat mamy. Jeżeli chodzi o jakość, więc tak, nasycenie barw i cała plastyka, estetyka, no to tutaj no muszę dać 10 gwiazdeczek, słuchajcie, bo zachwycające są te karty. One mają oczywiście swój styl, one mają w swojej takiej estetyce są zrobione, prawda, pastelowej, delikatnej, takiej też przymatowionej, ale ma to naprawdę fajny urok. Jeżeli chodzi o jakość tych kart, tak jak zawsze dajemy od 1 do 10 gwiazdeczek, no to kochani, ja bym tutaj dała no 10 gwiazdek. Naprawdę, oczywiście warto by zalaminować te karty, żeby one były dłużej wieczne, prawda, żeby dłużej służyły, ale producent tutaj widać, że bardzo się postarał, żeby te karty służyły jak najdłużej. Także autentycznie tutaj zarówno wykonanie samej karty, jakość wykonania, jak i te złocenia, które są takie subtelne, estetyka, no dla mnie to jest wszystko 10 na 10 gwiazdek. Dobra, zobaczmy dalej. Widzicie, bardzo subtelne, delikatne kolory, pastelowe, obrazy tworzone kolażowo. Niektórzy lubią, inni nie lubią. No to już każdy według własnego uważania. Oczywiście w książeczce jest, tak jak wcześniej pokazywałam, rozwinięcie dla każdej karty. One, słuchajcie, tu nie są ułożone w takiej kolejności, w jakiej w książeczce są, czy oryginalnie przychodzą, dlatego że są już karty z mojej kolekcji, karty, które używam na kanale Mistyczny Ogród u Lilly. Jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam serdecznie. Dlatego mają tą kolejność już po wielu przetasowaniach. I muszę przyznać, że no już tak wielokrotnie ich używałam, natomiast żadnych oznak tego użytkowania na nich póki co nie widzę, więc jest naprawdę rewelacyjnie. Naprawdę świetna jakość.
Też nasycenie, tak jak mówię, samo wykonanie, złocenia, pudełko, książeczka, no wszystko tutaj, słuchajcie, nie ma tu się do czego przyczepić dosłownie. Jedyne, co mogłoby przeszkadzać osobom z mniejszymi rączkami, no to jest wielkość, ale karty orakli zazwyczaj są dosyć duże i to są jedne z mniejszych kart orakli, jakie mam. Znaczy, może inaczej, średnie. Niektóre są naprawdę potężne. Na pewno tutaj Wam zrobię kolejne materiały, zobaczycie. Porównam Wam to z Crystal Vision. Ta karta ma 7 na 12 cm, więc tutaj widać zdecydowanie, że to jest chyba 9 na 13, tak mi się kojarzy, ale pewności nie mam. Coś takiego może być wielkość tych wyroczni właśnie. Tak, dobrze kochani, to tyle w dzisiejszym materiale. Dajcie znać, jakie karty chcielibyście zobaczyć, jakie karty, jakie recenzje, jakie opinie chcielibyście usłyszeć w kolejności następnej, które karty Was interesują, może ktoś tutaj jest z kanału Mistyczny Ogród, może tam gdzieś na czytaniach jakieś karty Ci wpadły w oko i chciałabyś, czy chciałbyś tutaj zobaczyć recenzję, to śmiało piszcie w komentarzach, kochani. Będę się na pewno ustosunkowywać do Waszych próśb. W wolniejszych momentach będę nagrywać kolejne recenzje, kolejne materiały. Kanał jest młodziutki, także no, myślę, że tutaj dużo się będzie fajnych rzeczy działo. Natomiast tak, trzeba pozwolić mu się na razie rozkręcić, także trzymajcie kciuki, no i piszcie, bo słuchajcie, ten kanał jest dla Was i będzie istniał, będzie funkcjonował, jeżeli będziecie wykazywać tutaj zainteresowanie, jeżeli będziecie chcieli faktycznie, żeby kolejne nagrywać, bo zauważyłam, że w języku polskim jest dosyć mało fajnych recenzji właśnie takich, żeby było widać, żeby było szybko, żeby było na temat, prawda, dlatego postanowiłam właśnie zrobić to dla nas, żeby każdy mój rodak Polak mógł też sobie usłyszeć na temat karty, zobaczyć każdą kartę i przede wszystkim rozumieć, co przedstawiający na kanale mówi, prawda, jakie to jest piękne. Dobrze, kochani, utulam Was mocno, do usłyszenia w kolejnych materiałach i zapraszam do oglądania i tutaj recenzji, a także zapraszam, kto ma ochotę, na kanał Mistyczny Ogród u Lilly, gdzie mamy wybierz kartę, rozkłady tarota, horoskopy, rozwój duchowy, oj, tam już jest mnóstwo, tamten kanał już jest dosyć długo na YouTubie, ma mnóstwo, mnóstwo treści. Kto ma ochotę, zapraszam serdecznie, a dzisiaj już do usłyszenia, kochani. Pozdrawiam.